Wiatrak. A to jest mój wiatrak. W zeszłym roku zrobiliśmy stajenkę, a w tym roku zrobiliśmy wiatrak. Jak zbudowaliśmy wiatrak? Aż mnie w głowie kręci.
Podoba się?
Aha.
Nie fokus się.
<laughs>
Nikomu się nie podoba ten wiatrak.
Mi się podoba. Zapraszamy na film. Teraz jedziemy na polowanie na kasztany, tym razem. Zwieractwo kasztanowe. I niektórzy ludzie zbierają 300 worków tych kasztanów z innych krajów, ale zbierają 300 worków tych kasztanów i robią z tego jakieś statki kosmiczne, do których da się wejść, które się nie zawalają.
Kasztanów?
Nie? Robią takie coś.
To?
No.
Nie wiem, nie widziałem.
Znaczy, bo ogólnie z tego nie robią żadnych filmów, ale robią takie coś.
A my filmy robimy z kasztanów.
No robimy, ale inni ludzie są tacy, że nie mają kamerek, a robią takie ciekawostki i nie nagrywają.
Aha.
Ale mają telefony i mają tam aparat.
Aha.
Moje mini lornetki. Ciuch, ciuch. Już mamy pełny koszyk prawie.
Jasne. Zbieraj pani.
Nazbieraliśmy 3 pełne koszyki kasztanów i na pewno coś ciekawego będę z nich robiła. Przepraszam, gdzie można sklejkę kupić?
Przy pile. Musicie sobie przejść na dział drewno i tam potem w prawo skręcicie i
Raz. Dwa i trzecia. Jeszcze na chwilkę on na to wystawię.
A pani co tu robi?
Zbieram kasztany i przy okazji pokrzywa mnie poparzyła. Chciałam sobie kasztanka wyciągnąć. Jaki duży!
Co pan zbiera?
Proszę, jeszcze młodziutki! Kasztany! Teraz będziemy robić wiatrak, który w końcowym efekcie będzie wyglądał, jakby był zrobiony z kasztanów,
Ale najpierw musimy wykonać szkielet ze sklejki.
który cały obkleimy kasztanami.
No i pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to...
Pociąć sklejkę.
Ja się boję.
No to uciekaj.
Czekaj.
Będziesz teraz Michała filmować.
Uciekam. Ja uciekam nagrywać Michała. I tak wygląda miniatura wiatraka i tak będzie wyglądał w efekcie końcowym. Teraz Michał musi przykręcić kawałek sklejki do plotera, który nam wytnie odpowiednie kształty. Michał, a czemu sklejkę trzeba przykręcać?
Żeby przy frezowaniu tego materiału nie wyrwało. Żeby po prostu gdzieś nie poleciał, nie złamał się frez i się cały ploter nie zepsuł.
Żeby sklejka w kosmos nie odleciała.
To jest projekt, który tata zapuści i będzie wycinało kształty tego projektu.
Ty tacie krzywdę chcesz zrobić?
Nie.
A, kurde!
Macie. No.
No to zbierajmy.
Mamo, mówię, to jest drzewa da się wstrząsnąć.
Już chyba wszystko się wstrząsnęło, wiesz, bo była straszna wichura. Zaraz obierzemy, chodź. No to go włóż tam do koszyka. No to go weź.
Weź go obierz.
Daj.
My musimy mieć takie kasztany nie w skorupce. Wiesz.
Te kasztanki to będziemy musiały umyć.
Nazbieraliśmy 3 pełne koszyki kasztanów. Prawie że pełne. No i na pewno będziemy coś robić z nich ciekawego.
Więcej nie nazbieramy, bo nam się z tych koszyczków wysypią.
Wysypię.
Musimy donieść je jeszcze do samochodu.
No. To teraz, Michał, pokażemy trochę detali, co?
Dobra. Więc tak, to są ściany tego pierwszego jakby stopnia wiatraka. To jest śmigło.
Tak. I tak się śmigło. Jak to ciężko, jakie to jest złe drewno!
To jest sklejka.
Dobra. Ja teraz posmaruję ten fragment deski klejem. Teraz przyklejam.
No dalej się drażnię z tym drewnem, już mam dosyć serdecznie. To sobie wezmę. No i będzie git. Tyle nam się udało zrobić tutaj. Też trochę śmigła. Trochę tego, no, tego wiatraka. Oj, coś się chyba źle wyplotowało. A mogę zjeść jedną trocinę?
Nie.
Można nawet do kakao wsypać rano.
Kolejny etap naszej pracy skończony. Czapa jest. Tutaj
Mocowanie do naszej osi jest.
chyba się sfilmowałeś. Teraz musimy podklejać taśmę od tego wiatraka
Od tej sklejki.
i potem pomalować. Nawet nie wiem, czy taka farba jest dobra dla dzieci, bo strasznie cuchnie. Śmierdzi okropnie.
Okej.
Trzeba tego dokładnie malować. Niekoniecznie trzeba się bać, bo ja się boję.
Boisz się pędzla czy farby?
Farby i tego, i tego.
O. Nie chcesz już malować?
Nie, nie chcę.
A czemu?
Wolę iść umyć ręce.
To kto będzie malował za ciebie?
Michał i tata. Mama mi się trafił bardzo kolczasty. Masz.
Ale ładny, patrz. Taki do wachlarzyka się przyda. A oto liście, których w łapie nie utrzymam. Takie też trójkątne zresztą, jak koliczyna wyglądają.
Powiedz no, Sabina, teraz, gdzie ty byłaś? Co to, gdzie my to jesteśmy?
Teraz jesteśmy w ogródku kościoła.
Tak, gdzie?
Nie pamiętam.
Jesteśmy w ogrodzie przy kościele w Bujakowie.
Bujakowie?
No.
Proszę, oto moje listki, które zebraliśmy, kwiatuszki, proszę. O, pokaż jeszcze te liście.
Wszystko jesienne, jesienne liście.
Daj mi te. O proszę, jeszcze takie, nie wiadomo jakie to są liście. Taki bukiet nazbierajmy. Teraz będziemy obklejać liśćmi śmigło i potem będziemy to wszystko sklejać razem i jeszcze to śmigło, które już obkleimy do końca. No jeszcze nawet nie zaczęłyśmy. Jak już obkleimy całe, to wtedy zostawimy je na noc do wyschnięcia. No to co mamy? Zaczynamy?
Zaczynamy.
Sobie tylko podwinę tu rękawy.
Co, skończycie to kiedyś?
Tak.
Kiedy to skończycie?
Za rok.
Jutro. Jutro. Uśmiech, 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 uśmiech.
Pani se wsadzi ten palec do nosa. Proszę pani.
Dobra, no to jadę. Brrr. Dobra, włączę se radio. Włączę se klimę. To. Tak. Daj mi je, daj mi je. Teraz będziemy kleić wiatrak, obklejać kasztanami. Oczywiście klejem na gorąco. Takimi pałkami brązowymi, jak już widać, są moje pazury.
No co ja? Kasztanem chcesz? Jaki jest?
Zostaw, już, już, już.
Ale jest... No. Otóż dzisiaj będziemy kleić wiatrak. Jak już widać, mamusia się sparzyła. Współczuję ci, mamo. Kolejny bąbel na bąblu. Teraz to już są kosmetyczne poprawki. Będziemy lakierem w szpraju psikać te kasztany. I będzie błysk. Au, coś mi nie pykło. Nie chcę być otruta, bo ten szpraj powoduje zawroty głowy, bóle głowy, senności i takie rzeczy.
Teraz Sabina pokaże nam, jak świeci podświetlacz naszego wiatraka.
Proszę, tak świeci. Na razie po oczach, nie? To jest następny etap. Będziemy montować oświetlenie naszego promocyjnego wiatraka. Żartuję, przecież mamy go tylko jednego. Taki duży. Jak to tam mówią? No. Nabiłam sobie guza na głowie.
A tu w środku
Jest kręcący się silniczek. Będziemy podstawę obklejać poliwęglanem. To jest właśnie oto to jest poliwęglan. Jeszcze trzeba dokręcić śmigło, które za chwilę Michał przykręci. No Michał, pokaż, jak to się teraz kręci, o ile mnie to nie uderzy.
No to co, gasimy światło
Tak!
i zobaczymy.
Gaz. I druga.
Ładnie.
Ej, patrzcie, te wzory na suficie. No Michał! Weź to w środku zapal, bo tak to fajnie wygląda. Koniec. Subskrybujcie mój kanał Świat według Sabinki.
I bye bye.
Ja myślę, że to Michał mi tak macha takimi rękami dziwacznym. Jak na to patrzę. I lajki, i subskrypcje, i komentarze, i wiatraki. Bye bye. Michał gaś.